Moi drodzy, moja pani zablokowała, zablokowała się klapka wlewu paliwa. I teraz w Renault Scenic robimy naprawę. A żeby dobrać się do siłownika centralnego zamka do klapki paliwa, o, to jest centralny zamek, to trzeba, trzeba zdjąć ten boczek, żeby dobrać się do e, bębenka pasa bezpieczeństwa. Trzeba zdjąć wcześniej te pierdołki. Trzeba wykręcić lampę, bo inaczej się kuźwa nie da. No chyba że weźmiecie szlifierkę. O, teraz siłownik pięknie widać. Ale wszystko trzeba od dupy strony zrobić. Ale nawet jak tu się dostaniesz, to guzik co zrobisz, bo wpierw musisz wyłamać klapkę, żeby dobrać się do tej, czekaj, o, do tej śrubki, bo inaczej niestety nie wyciągniesz siłownika. Czyli tak czy tak brecha. Chwila, no, niech tu mam kluczyki. Zobaczcie, o. Zobaczcie, kochani. Chodzi. Ale kurwa nie chciał chodzić do końca. Aczkolwiek było takie niby awaryjne otwieranie, ale to po dotknięciu się zjebało. Czyli tylko brecha. Ach. Mało tego, teraz żeby to wszystko złożyć, to trzeba jechać chyba do serwisu, bo jak się kabelki przytnie, to będzie zwarcie. Jak będzie zwarcie, to będzie pożar. No to to jest tragedia. W Astrze było prościej. A tu niestety inaczej się nie da, jak rozebrać jedną dziesiątą samochodu Plus lampa. No nie wiem, czy sama lampa by starczyła. No może. Ale to wtedy i tak nie mam dostępu z góry. A tu jest fajniej, czyli muszę tu pas wykręcić najpierw. No. Wszystko jest ładnie, pięknie dopracowane, ale nie daj Boże, jak wam się nie otworzy. Ja w ogóle siłownik kasuję, nie jest w ogóle potrzebny. Dziurkę zaślepię, niech on sobie tam dynda gdzieś na dole, żeby nie było. Co by tu jeszcze powiedzieć? No, trzeba uważać na plastiki, na pierdoły, bo nawet trzeba zdemontować tutaj tą, no, to, no nie wiem, ale bynajmniej jak ktoś ma jakiś problem z klapką, to proszę do mnie. Proszę do mnie. Ja tutaj zaradzę. I to nie będzie drogo, bo klapki chyba nie są za drogie. Bo to prosty plastik jest. Wyłamać, wyciąć ten cysek, co tu wychodzi i macie święty spokój bez rozbierania samochodu. Tylko podłożyć szmatkę i już. Dobra, narka.